Drogi rodzicu nastolatka, jeżeli jesteś nadopiekuńczy i kontrolujący, to może doprowadzić do zbytniego sklejenia z tobą i takiej niezdrowej, wręcz toksycznej więzi, z powodu której twoje dziecko nie będzie chciało wychodzić do świata, wręcz będzie bało się świata, nowych ludzi, poznawania nowych ludzi, a to będzie wbrew jego naturze, dlatego że to właśnie jest ten czas, kiedy twoje dziecko powinno doświadczać, poznawać życie, poznawać nowych ludzi, a przede wszystkim poznawać siebie i sytuować się w tym świecie. Dlatego zastanów się, czy twoja kontrola, która jest powodowana tym, że chcesz, żeby twoje dziecko było bezpiecznie i szło w dobrym kierunku, nie przynosi odwrotnych efektów. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej, w jaki sposób wychowywać swoje nastoletnie dziecko, dogadywać się z nim i mądrze zarządzać jego przestrzenią i też waszą relacją, wejdź na profil Wspaniałe Wychowanie i zaobserwuj ten profil, bo tutaj do, dowiesz się, w jaki sposób właśnie to zrobić. Nazywam się Izabela Kucińska-Świgost, jestem ekspertem do spraw nastolatków, pedagogiem i coachem rodziców. Pozdrawiam Cię serdecznie.